Witam wszystkich w odcinku trzydziestym drugim. W dniu dzisiejszym na dzień dobry Janusz jak zwykle pozdrawia. Dzisiaj pozdrawiamy autora kanału Alter Ego. Kanał również o grach. Sporo ciekawych gier, kilka ciekawych konsol, rzadko spotykanych, omówionych, więc naprawdę warto zajrzeć. Co w dzisiejszym odcinku? Janusz oczywiście pozdrawia również wszystkich widzów, jak zwykle. Janusza sobie odłożymy. No po wczorajszym odcinku o Amidze już chyba nic nie będzie tak ciekawe. Chociaż może spróbujemy coś ciekawego wymyśleć. Więc w dzisiejszym odcinku pobawimy się chwilkę taką oto konsolą. Sega Mega Drive dwa. Konsola szesnastobitowa, jak jest nawet napisane, więc zbliżone możliwości do Amigi pięćset, choć graficznie pewnie bliżej do Amigi tysiąc dwieście. Do konsolki dzisiaj przygotowałem dwie gierki, tak żeby inaczej, wyścigi. Oryginalny Lotus Turbo Challenge. Troszkę sfatygowane opakowanie, ale jest oryginał. I chińska podróba Lotus dwa, ponieważ dwójkę ciężko dostać w oryginale. A jak jest, to już w takich cenach, że szokuje. Mamy dwie takie gry. Co jeszcze mam do konsoli? No do konsoli mam jeszcze cartridge standardowo EverDrive osiemset trzydzieści in jeden. Oczywiście osiemset trzydzieści to jest tylko i wyłącznie tekst, bo wgrać sobie na kartę można znacznie więcej. Tu mamy akurat kartę osiem giga. Nawet nie wiem, co tam jest wgrane, bo dawno nie grałem. Cartridge umożliwia także granie w gry z yy, Segi Master System. Tu mamy przycisk reset dodatkowy do Master Systema, do gier. Cóż więcej. Oczywiście potrzebny nam będzie zasilacz, który już jest podłączony. I oczywiście potrzebujemy pada. Tutaj akurat oryginał, wersja ta duża, oryginalna. Mam jeszcze pady, zamienniki z Chińczyka.
Dwie sztuki, ale oczywiście o wiele mniejsze. Można sobie porównać wielkościowo, jak wyglądają. Działać działają, ale lepiej jednak się gra na tym oryginalnym. Więc może tak, podłączmy sobie konsolkę. Tak, kabel zasilający. Kabelek wideo. Ostatnio przyszedł mi właśnie kabelek wideo, ale pod złącze kompozytowe, bo miałem wcześniej pod euro złącze i dlatego nie mogłem nagrywać. Nie mam grabera, który by obsługiwał eurozłącze z kart. Więc skoro już mam kabelek, można ogrywać Segę. Podłączmy sobie pada. Przy okazji w międzyczasie chciałem się pochwalić. Przyszły mi kolejne gry do kolekcji Need for Speeda. Dwa egzemplarze na Wii. Need for Speed Undercover i Need for Speed Hot Pursuit oraz na Xboxa klasycznego pierwszego Need for Speed Underground część pierwsza. Czyli trzy kolejne gry w kolekcji się znalazły. Te gierki sobie odłożymy i pogramy sobie troszeczkę Lotusa pierwszą część. Odpalimy sobie O B S a, żeby można było nagrywać. Włączymy sobie. Tak, trzeba podłączyć. Włączamy konsolkę. I co? I echo. Nie ma sygnału. No tak. Nie mamy podłączonego zasilania pod przejścióweczkę. Teraz już powinno być dobrze. Zresztą słychać. Może sobie zresetujmy, żeby można było zobaczyć intro. I zaczynamy nagrywanie. Kto nie zna Lotusa z Amigi, <coughs> ten pewnie nie żył w tamtych czasach. A jak się żyło w czasach Amigi, to każdy chyba musiał widzieć choć raz Lotusa na Amidze.
I jedziemy. Przejedziemy sobie kawałek. Jeden, jedno okrążenie. Powiedzmy. Gra klasyczna. Chyba wszyscy o Lotusie słyszeli. Powstało wiele później gier podobnych. Samego Lotusa powstały trzy części. Na wiele platform, na, w tym nawet na Commodore sześćdziesiąt cztery powstała wersja. Nie wiem, czy na małym Atari coś było. Nie jestem pewny, ale na pewno było na Commodorku. Być może kiedyś sobie odpalimy wersję na Commodorka. Nie jest to już to, co na Amidze czy na Sedze. Ale w tamtych czasach to i tak był szał jak na Commodorka. Checkpoint. Jedne z pierwszych wyścigów, w jakie w życiu grałem, no nie licząc mojej pierwszej gry w ogóle na Commodorku, czyli Continental Circus. No, ale chyba pierwsze tak zaawansowane jak nowe możliwości Amigi czy tam innych szesnasto-trzydziestodwubitowych sprzętów. Nie ustawiliśmy sobie prędkości w kilometrach, zostało w milach, ale jakoś damy radę. Jak widać, jakieś przeszkadzajki już na trasie się pojawiają. Były inne czasy, jak widać. Inne zasady gry były. W tym momencie w grze wyścigowej mamy punkty. Zdobywamy punkty za przejechanie kolejnej trasy, odcinka i tak dalej, i tak dalej. No i jak widać, skończył nam się czas, więc mamy game over. Damy sobie na chwilę obecną chyba już na razie spokój z Lotusem, bo chciałem pokazać wam jeszcze jedną grę, ale żeby ją pokazać, to trzeba jeszcze spełnić pewien warunek.
Ponieważ grę mam w takiej oto formie. Tak, jest to płyta C D. Więc jak się pewnie domyślacie, do tej płyty C D potrzebujemy jeszcze coś. A mianowicie Sega Mega C D. Całość należy poskładać ładnie, połączyć. Tutaj gdzieś mamy dodatkowy zasilacz, zasilający napęd C D. Tylko żebym ja jeszcze teraz pamiętał, gdzie się go podłączało. Bodajże gdzieś tu. O, niestety coś nam się tutaj do gniazdka dostało, jakiś paproch, trzeba go wyjąć. Nie wiem, cóż to jest, ale lepiej, żeby się tam nie znalazł w środku. Mamy Sega Mega C D, a właściwie to Sega Mega Drive z dodatkiem Mega C D dwa. Jedna z pierwszych konsol z napędem C D. I jak już napisałem w tytule odcinka, dzisiaj mamy wojnę marek. A więc mamy tutaj Lotusa, którego sobie wyjmiemy, żeby nam nie blokował konsoli. A tutaj sobie założymy gierkę, która się nazywa Jaguar X J dwieście dwadzieścia. Niestety płytka jest troszkę porysowana i nie chce chodzić, dlatego mam kopię zrobioną na płycie C D. Lotusa sobie położymy tak. Tutaj sobie damy Jaguara, żeby było widać. I odpalamy. I mamy Sega Mega C D. Sprawdzanie dysku. I gra nam się odpala, jak widać. Już intra wgrywane z płyty. Grafika dużo ciekawsza. I mamy Jaguara X J dwieście dwadzieścia, czyli odpowiedź na właśnie tego oto Lotusa. Damy sobie Free Practice. A co? Nie będziemy. A może jednak Grand Prix włączymy. New Game i Start Race.
Wybieramy muzyczkę z płyty, ponieważ w tych grach napęd C D głównie odczytywał po prostu ścieżki audio. W większości gier to było tylko i wyłącznie dodatkowy dźwięk.
Start your engine.
Rzadko kiedy się zdarzało, żeby gra była faktycznie wykorzystywała pełnię możliwości. Czyż to nie przypomina Lotusa? Troszeczkę tylko zmienionego. Zasady te same, widok ten sam, troszkę inne auto, ale ogólna budowa gry taka sama, jak widać. A ponieważ Lotus ludziom przypasował, więc chciano wykorzystać ten trend i powstała kolejna po prostu gra o Jaguarze. Jaguar X dwieście dwadzieścia powstał także na Amigę. Jak widać, sterowanie troszeczkę trudniejsze niż w Lotusie. Bardziej to wszystko pływa. Za to ciekawa muzyczka już odczytywana prosto z napędu w formie C D. Jak widać, napęd cały czas chodzi, cały czas czyta. A no właśnie dlatego, że cały czas czyta muzykę i puszcza ją na żywo z napędu. Ot taka ciekawostka. I przejechaliśmy sobie pierwszy wyścig. Jak widać, napęd działa. Zająłem dziesiąte miejsce, czyli ostatnie oczywiście, ponieważ nie mam wprawy w tą grę. Jakby troszkę posiedzieć, pograć, pewnie byłoby lepiej. Zobaczyliśmy grę na płycie Jaguara, więc może spróbujmy zobaczyć, czy mamy jeszcze jakieś inne marki na tej platformie.
Podejrzewam, że coś się znajdzie oprócz Lotusa <laughs> pierwszej i drugiej części. Zapewne na tym karcie chińskim znajdę jakieś inne jeszcze gry. Zobaczymy. Select Game. I mamy posortowane gry w katalogach. <coughs> Weźmy sobie Mega Drive'a i poszukajmy może, czy jest coś z Ferrari. Zapewne coś o Ferrari będzie. F jeden Fantazja to nie. Fatal F, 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 Ferrari Grand Prix Challenge. To podejrzewam będą... Ach kurczę, źle. Gdzie te Ferrari mamy? Tu jest. I tak jak we wszystkich Everdrive'ach mamy sobie możliwość odpalić. Gra wczytuje się w tej chwili do pamięci, z której będzie uruchamiana. I mamy Ferrari Grand Prix Challenge. To jest pewnie Formuła jeden jakaś, jak mówiłem. Tak podejrzewam. Oczywiście. New Game. Tu po raz kolejny możecie zobaczyć odpowiedź na pytanie, jaki jest mój nick. Przeważnie w grach. Uuu, coś się zgliczowało. Miejmy nadzieję, że gra będzie normalnie chodzić. I exit. I przechodzimy do gry. Kwalifikacje.
Jedziemy. Zrobimy sobie kolejny wyścig, jedno okrążenie. Era komputerów ośmiu- i szesnastobitowych to przeważnie gry, w których, jeżeli chodzi o wyścigi, w których pojawiały się tylko i wyłącznie samochody jednej marki, gry na licencji robione. Dopiero później w momencie, gdy pojawił się Need for Speed, zaczęło się robić tak, że w grach były samochody różnych marek, ponieważ była to reklama dla wielu firm naraz. Firmy przeważnie nie miały problemów z tym, żeby inne marki również się pojawiały w grze. Ale jak mówię, początki były takie, że firmy myślały głównie o tym, żeby się zareklamować w formie gry. I to nie tylko w grach wyścigowych, bo takich gier, które były reklamami, było całe mnóstwo. Jak widać, tutaj też mi kiepsko idzie, bo też nie jestem przyzwyczajony do tego sterowania. Wiadomo, im dłużej się gra w daną grę, tym lepiej później już idzie. Przeważnie, bo są gry tak trudne, że ciężko się nauczyć naprawdę dobrze grać. Młodych widzów pewnie ta gra nudzi. Grafika jest jaka jest, ale w czasach, gdy ta gra powstawała, to ludzie daliby się pokroić za taką konsolę, przynajmniej w Polsce. Nie było takiej możliwości, żeby kupić sobie taki sprzęt. Naprawdę niewiele osób mogło sobie pozwolić. Szczególnie w wersji Mega C D. To jak słychać, już mamy tylko efekty dźwiękowe, nie mamy już muzyki w tle. Dzisiaj to już nie jest nic nadzwyczajnego, ale w tamtych czasach muzyka lecąca w tle w grze, szczególnie na takim sprzęcie ośmio- czy szesnastobitowym, to było coś. Robiło naprawdę niesamowite wrażenie.
Dobra, myślę, że dojedziemy to okrążenie do mety. Nie wiem, czy to już będzie koniec wyścigu, kwalifikacji, czy nie. O, i mamy koniec. Tak wyglądała gra Ferrari na Sedze Mega Drive. Mieliśmy już Lotusa, mieliśmy Jaguara, mieliśmy Ferrari. Więc zobaczmy, czy mamy coś jeszcze. Czy są jeszcze jakieś inne marki. Aha, trzeba wyłączyć i włączyć, bo niestety tak to się nie da. Moglibyśmy mieć na przykład Lamborghini. Zobaczmy, czy jest Lamborghini. Jak widać, całe mnóstwo gier. Mamy na przykład Kawasaki, ale to są motory, więc to nie bardzo mnie interesuje. Lamborghini nie mamy. Niestety. Może jeszcze za chwilę sprawdzimy sobie w katalogu z grami na N T S C. Ale zobaczmy jeszcze. Może będzie Porsche. I Porsche też niestety nie mamy. Więc sprawdźmy sobie jeszcze N T S C, czyli Sega Genesis. Może tu coś będzie. Mamy Lotusa dwójkę, Turbo Challenge, Lamborghini chyba nie ma. Nie ma. A Porsche? Porsche będzie w drugim katalogu. Pengo, Pitfall, Pokemony na Sega Mega Drive. Nawet nie wiedziałem, że były. Nie mamy Porsche. A czy mamy coś na S M S? Czyli Sega Master System.
Legend nie ma Lamborghini, ale może będzie gra, którą chciałem zagrać. Jest ta gra. Konkretnie chodzi mi o Outruna na Sega Master System. Jak widać, konsola bardzo wszechstronna, oprócz odpalania gier z Sega Mega Drive, z Sega Genesis. Jeżeli chodzi o tego karta, jest jeszcze możliwość grania w gry z Sega Master System, czyli konsolki ośmiobitowej. I tu mamy przedstawiciela, tylko żebym jeszcze wiedział, jak sterować. Dobra, przyciskiem C D raz. Jedziemy w Outruna. Prawdopodobnie jest też wersja na Mega Drive'a bądź na Genesisa, ale ja chciałem sobie zobaczyć, jak to wygląda na sprzęcie ośmiobitowym. I tu, jak widać, również mamy Ferrari. No, bardziej się trzeba domyślać mamy. Kto zna serię Outrun, ten wie, że właśnie Ferrari było tą marką w tej grze. Ile już mamy nagrania? dwadzieścia minut. Więc jeszcze kawałeczek sobie przejedziemy. Fajna gierka. Także jakby ktoś chciał kupować swoją pierwszą konsolę retro, to polecam również właśnie Sega Mega Drive. Niekoniecznie z napędem C D, ja sobie kupiłem, bo chciałem pograć w Jaguara. Troszkę napęd C D kosztuje, a wybór gier aż taki wielki nie jest. Jeżeli kogoś stać można, ale nie jest to konieczność. Wystarczy zwykłe Mega Drive. Nawet część pierwsza, znaczy część pierwsza, edycja pierwsza, bo tu mamy Sega Mega Drive dwa. Różnią się one delikatnie. Sprzętowo to jest to samo, ale na przykład w Mega Drive'ie jedynce mamy inne gniazdo wideo, więc potrzebujemy innego kabla. I mamy game over. Więc myślę, że na dzisiaj wystarczy. Za dzisiejszy odcinek dziękuję i zapraszam na kolejne.